Gdzie żeście się włóczyli? Harry, jak miło cię znowu widzieć. Brak ubrań, znaku życia, nie ma samochodu.
Witajcie, kochani czarodzieje. Dziś przeniesiemy się do serca Nory, aby poznać jedną z najbardziej charyzmatycznych i inspirujących postaci. Molly Weasley. Matka siedmiorga dzieci, żona Artura Weasleya i niekwestionowana królowa rodziny Weasleyów. Ale Molly to nie tylko troskliwa mama i doskonała kucharka. To także czarownica, która potrafi stanąć do walki w obronie swoich bliskich i pokazać, że miłość i odwaga mogą pokonać nawet największe mroki. W tym filmie przypomnimy sobie najważniejsze momenty z jej życia. Dowiemy się, dlaczego tak bardzo kocha swetry z literami oraz zastanowimy się, co uczyniło ją tak wyjątkową w całej sadze. Gotowi na tę magiczną podróż? Łapcie zatem kubek kremowego piwa i zanurzcie się ze mną w świat Molly Weasley. Zaczynajmy! Molly jest kobietą o charakterystycznych dla jej rodziny płomienno-rudych włosach sięgających do ramion i oczach w kolorze ciepłego brązu, które odziedziczyła po niej Ginny. Jest miło wyglądającą kobietą, jednak gdy się zezłości, wygląda przerażająco. Po pierwszym spotkaniu Dursleyów i Weasleyów, Vernon, wuj Harry'ego, stwierdził, że Molly jest bardzo przesadzista, co jest dosyć śmieszne, bo sam z synem byli o wiele więksi od pani Weasley. Draco Malfoy także nie szczędził jej wyzwisk, kiedy w 95 roku ułożył szyderczą piosenkę o Weasleyach, to powiedział, że chciał dopisać coś o mamie Rona, ale nie znalazł rymu do gruba. W czasach młodości jednak była jedną z ładniejszych dziewczyn w Hogwarcie, tak jak jej córka Ginny. Jeśli chodzi o charakter, to jest bardzo uprzejmą, miłą i dobrą kobietą, a także wyrozumiałą matką. Bardzo kocha swoje dzieci i cieszy się z ich każdego sukcesu, nie szczędząc im nagród, jak kiedy Percy został prefektem i kupiła mu sowę, a Ronowi miotłę za to samo osiągnięcie. Jest bardzo pracowita, wykonuje wszystkie obowiązki domowe i zajmuje się całym domem, kiedy dzieci są w Hogwarcie, a Artur w pracy. Molly jednak nie rozpieszczała swoich dzieci i dbała, aby znały wartość pracy i mogły sobie poradzić z wyzwaniami życia codziennego. Dobrym tego przykładem jest, kiedy co jakiś czas kazała synom pozbyć się gnomów z ogrodu. Kolejną rzeczą, którą wiemy na pewno, jest fakt, że Molly jest świetną kucharką. Nie stroniła także od kar i podnoszenia głosu w sytuacjach, kiedy jej dzieci zawiniły. Na przykład kiedy Ron i Harry polecieli samochodem do Hogwartu, wysłała synowi wyjca, co upokorzyło go przed uczniami, a także zagroziła, że jeśli zrobi coś takiego jeszcze raz, to Ron wróci do domu i przestanie uczyć się w Hogwarcie. Była oczywiście bardzo odważną kobietą, co pokazała wstępując do zakonu Feniksa, czy walcząc z Bellatrix w bitwie o Hogwart. Poza swoimi dziećmi bardzo kochała także Harry'ego i traktowała go jak własnego syna, za co chłopak był jej oczywiście bardzo wdzięczny. Cieszyła się, kiedy ten przyjeżdżał do nich, ponieważ mogła go wtedy porządnie karmić, ponieważ wiedziała, że Dursleyowie tego nie robili. Jedną z jej niewątpliwych wad była podatność na plotki. W 94 roku uwierzyła w idiotyczne kłamstwa wymyślane przez Ritę Skeeter a propos Hermiony, mimo że dobrze znała dziewczynę i także bardzo ją lubiła. Bardzo także lubiła Gilderoya Lockharta do czasu ujawnienia jego kłamstw, a także najsłynniejszą czarodziejską piosenkarkę Celestynę Warbeck.
Molly urodziła się 30 października 1949 roku jako czystej krwi córka państwa Privetów i siostra Fabiana i Gideona. Była także spokrewniona z Blackami przez swoją ciotkę Lukrecję Privet. W wieku 11 lat w 1961 roku udała się na peron 9 3/4, aby wsiąść do pociągu i rozpocząć naukę w Hogwarcie, gdzie została przydzielona do Gryffindoru. Po jakimś czasie poznała Artura Weasleya, czarodzieja czystej krwi i swojego przyszłego męża. Zostali parą jeszcze w szkole, a z tego co mówiła sama Molly, to często wymykali się na wspólne nocne spacery. Podczas jednego z nich zostali nakryci przez ówczesnego woźnego Hogwartu, Apollona Pringla, który bardzo ich skarcił. Po ukończeniu Hogwartu w 68 para wzięła ślub i mimo wojny postanowili założyć rodzinę. W 1970 roku urodził się ich pierwszy syn Bill, później Charlie, Percy, Fred i George, Ron i Ginny. Podczas pierwszej wojny nie dołączyła do zakonu Feniksa, prawdopodobnie ze względu na małe dzieci oraz swój młody wiek. Jednak jej bracia Gideon i Fabian należeli do zakonu, co ostatecznie przypłacili życiem, kiedy zamordował ich Antonin Dołochow wraz z grupą śmierciożerców. Molly poznajemy dosyć szybko, bo widzimy ją, kiedy Harry szuka dostępu do peronu 9 3/4, aby dostać się do Hogwartu. W 91 roku Ron, jej najmłodszy syn, rozpoczął naukę w Hogwarcie i Molly wraz z Ginny poszły odprowadzić jego i braci. Kiedy Harry zapytał ją o pomoc w dostaniu się na peron, ta uprzejmie mu pomogła i powiedziała, aby szedł przed Ronem. Kiedy jej synowie i Harry weszli do pociągu, ta dowiedziała się, kim chłopak tak naprawdę jest, a w samym pociągu Harry zaprzyjaźnił się z Ronem. W czasie ferii zimowych pojechała z Arturem i Ginny do Rumunii, aby odwiedzić Charliego, drugiego najstarszego syna, który zajmował się tam smokami. Z racji na wycieczkę rodziców, reszta braci została w Hogwarcie w czasie świąt, a Molly wysłała Harry'emu ręcznie robiony sweter i krówki domowej roboty, po tym jak dowiedziała się od Rona, że chłopak nie spodziewa się prezentów. Jeszcze w wakacje 92 roku Ron, Fred i George polecieli latającym Fordem Anglia Artura, aby uwolnić Harry'ego z Privet Drive i zabrać go do Nory. Zostali jednak przyłapani przez Molly, która krzyczała, że się przestraszyła, kiedy zobaczyła, że ich synów nie ma w łóżkach, a samochód zniknął. Kiedy przyszedł Artur, początkowo zainteresował się działaniem swojego samochodu, jednak pod spojrzeniem żony szybko się zreflektował, a ta kazała dzieciom za karę wyrzucić gnomy z ogródka, jednak nie chciała, aby Harry to robił, tylko poszedł spać. Mniej więcej tydzień po przybyciu Harry'ego do Nory, wszyscy udali się na ulicę Pokątną za pomocą sieci Fiu, aby kupić potrzebne przybory szkolne. Harry źle wypowiedział nazwę i wylądował na ulicy Śmiertelnego Nokturnu, a Molly bardzo się o niego bała. Został jednak szczęśliwie odnaleziony przez Hagrida i przyprowadzony do Weasleyów. Udali się wtedy do Esów i Floresów, gdzie Gilderoy Lockhart rozdawał autografy. Molly była jego wielką fanką i kiedy Harry dostał cały komplet jego książek, ustawiła się w kolejce, aby ten je podpisał. Była wściekła na swojego męża, kiedy ten pobił się w księgarni z Lucjuszem Malfoyem, mówiąc, że daje zły przykład dzieciom. Jak zawsze 1 września poszła z dziećmi na peron, aby odprowadzić je na pociąg do Hogwartu. Kiedy dowiedziała się, że Harry i Ron polecieli do szkoły ich samochodem i w związku z tym Artura czeka w pracy dochodzenie, była tak wściekła na syna, że wysłała mu wyjca, którego musiał otworzyć przy stole.
W tym roku ponownie została otwarta komnata tajemnic, a bazyliszek w niej ukryty spetryfikował kilku uczniów, a na koniec porwał jedną uczennicę do komnaty, a tą uczennicą była Ginny, córka Molly. Rodzice oczywiście zostali od razu poinformowani, jednak nie mogli oni nic zrobić, ponieważ nikt nie wiedział, gdzie komnata się znajduje. Na szczęście Harry i Ron udali się do komnaty, a Harry'emu udało się uratować Ginny, za co wszyscy Weasleyowie byli chłopakowi niesamowicie wdzięczni. Molly oczywiście była wstrząśnięta i zła, kiedy dowiedziała się, że to Ginny otworzyła komnatę pod wpływem dziennika Voldemorta. W wakacje 93 roku Arthur wygrał w loterii Proroka Codziennego 700 galeonów i wraz z Molly zdecydowali się wydać tę nagrodę, aby odwiedzić ich najstarszego syna Billa w Egipcie, gdzie pracował dla banku Gringotta. Udaremniła próbę zamknięcia Percy'ego w jednym z grobowców przez Freda i George'a, a także nie pozwoliła Ginny wejść do ostatniej piramidy, twierdząc, że była pełna zmutowanych szkieletów. Jakiś tydzień przed rozpoczęciem roku szkolnego Molly dowiedziała się o ucieczce Syriusza z Azkabanu, a podczas ich pobytu w dziurawym kotle między Arturem a Molly doszło do kłótni. Artur uważał, że Harry powinien wiedzieć, co się dzieje, żona natomiast uważała, że taka informacja niepotrzebnie wystraszy chłopaka. Ten niefortunnie podsłuchał ich rozmowę i przyznał się do tego panu Weasleyowi, kiedy chciał mu to zdradzić na peronie. Przed odjazdem ekspresu do Hogwartu podała Ronowi parszywka przez okno, ponieważ chłopak o nim zapomniał. Molly pojawiła się później jedynie jeszcze pod koniec roku, aby wraz z mężem odebrać dzieci z peronu. W 94 roku odbywały się finały Mistrzostw Świata w Quidditchu, na które Weasleyowie zaprosili Harry'ego, a Molly wysłała do Dursleyów list mugolską pocztą, który był cały oblepiony znaczkami. W liście prosiła wujostwo Harry'ego, aby ci pozwolili mu uczestniczyć w finale z nimi, jednak zamierzali go zabrać ze sobą niezależnie od odpowiedzi. Do Dursleyów dostali się za pomocą sieci Fiu, jednak kominek był zamurowany i Artur musiał go wysadzić. Bliźniacy zabrali kufer Harry'ego i resztę jego rzeczy, przy okazji przypadkowo częstując Dudleya gigantojęzycznym tofi własnej roboty. Po powrocie słuchali długiego wywodu pani Weasley, po którym zabrała się do szykowania kolacji. Molly nie pojechała z rodziną na finał mistrzostw, wytłumaczyła, że Percy, Bill i Charlie się teleportują na miejsce, a potem przy pomocy zaklęcia Accio przywołała wszystkie tofi ukryte w szatach bliźniaków. Po powrocie ku zdziwieniu wszystkich od razu podbiegła do Freda i George'a i ich przytuliła, martwiąc się, że mogli zginąć podczas ataku śmierciożerców, a ostatnim, co od niej usłyszeli, były krzyki. Kupiła Harry'emu i Ronowi szaty wyjściowe. Harry'emu kupiła porządną butelkowo-zieloną szatę wyglądającą jak zwykła, a Ronowi jasnobrązową, używaną z koronkami na szyi i mankietami. Syn oczywiście nie był zachwycony i denerwowało go to, że będzie musiał w niej chodzić, na co Molly odpowiedziała, żeby poszedł nago. Wraz z Billem i Charliem pojechała na King's Cross, aby odprowadzić swoje dzieci Harry'ego i Hermionę na pociąg. Po ich zachowaniu widać było, że wiedzą, że w Hogwarcie będzie działo się coś niezwykłego, jednak nie chcieli oni zdradzić tego, że chodzi tutaj o turniej trójmagiczny. Była oczywiście bardzo zła, kiedy dowiedziała się, że Harry będzie brał udział w turnieju, a Charlie nie chciał bardziej jej denerwować, więc nie powiedział mamie, że w pierwszym zadaniu biorą udział smoki.
Oczywiście przez cały rok czytała bzdury, które Rita wypisywała w proroku na temat Harry'ego. Molly wraz z Billem przybyli do Hogwartu przed trzecim zadaniem, aby wesprzeć Harry'ego w jego zmaganiach. Wspominali oni dawne czasy w Hogwarcie, a Molly początkowo bardzo chłodno traktowała Hermionę, myśląc, że to, co pisała Skeeter, to prawda. Jednak po wyjaśnieniach Harry'ego wyraźnie zmieniła nastawienie. Tak jak wszyscy, Molly była wstrząśnięta śmiercią Cedrica i razem z mężem i Billem wstąpili do reaktywowanego zakonu Feniksa. Przeżyła także potężny szok, kiedy w skrzydle szpitalnym okazało się, że wielki czarny pies to tak naprawdę animag Sirius Black. Dowiedziała się wtedy o jego historii i zrozumiała, kto tak naprawdę jest winny śmierci rodziców Harry'ego. Niedługo po zakończeniu roku szkolnego Percy złamał matce serce, nazywając Artura idiotą, popierającym Dumbledora i wyprowadzając się. A kiedy matka pojechała do niego, aby z nim porozmawiać, ten zatrzasnął jej drzwi przed nosem. Niedługo później wraz z rodziną przeniosła się na Grimmauld Place 12, które było teraz kwaterą główną zakonu, a Molly wzięła na siebie doprowadzenie domu do porządku tak, aby mogli w nim mieszkać ludzie. Po przybyciu Harry'ego do kwatery głównej trwało akurat zebranie, podczas którego obecni mogli być tylko członkowie, więc chłopak poszedł za Molly do jego sypialni. Po zebraniu przyszła pora na obiad, podczas którego kłóciła się z Syriuszem o to, ile Harry powinien wiedzieć na temat walki z Voldemortem. Kłótnię wygrał Syriusz i powiedział Harry'emu to, co wiedzą na temat działań Czarnego Pana. W kolejnych tygodniach Molly zlecała Harry'emu, Ronowi, Hermionie i Ginny pomoc w sprzątaniu domu. Przed przesłuchaniem Harry'ego uprała i wyprasowała mu garnitur, bardzo stresując się przesłuchaniem chłopaka i bojąc się, że go wyrzucą ze szkoły. Bardzo jej ulżyło, kiedy został oczyszczony z zarzutów i urządzili oni małe przyjęcie z tej okazji. Podczas samej imprezy oczywiście zdenerwowała się na Ginny, Freda i George'a, ponieważ ci w kółko śpiewali tą samą piosenkę, którą ułożyli. Kiedy dowiedziała się, że Ron został prefektem, w ramach prezentu obiecała kupić mu miotłę, aby chłopak mógł zapisać się do domowej drużyny Quidditcha. Molly wybrała się na Pokątną, aby kupić książki dzieciom Harry'emu i Hermionie, a po powrocie zaczęła przygotowania do przyjęcia, które organizowali z okazji mianowania Hermiony i Rona prefektami. Podczas imprezy poprosiła Moody'ego, aby sprawdził, co siedzi w biurku w salonie, na co ten stwierdził, że jest to bogin. Powiedział, że może się go pozbyć, ale Molly sama powiedziała, że zrobi to po kolacji. Okazało się jednak, że nie da rady sama, co zauważył Harry, kiedy usłyszał jej płacz przechodząc obok salonu. Zobaczył wtedy Molly płaczącą nad martwym ciałem Rona, a to zmieniało się w każdego członka jej rodziny, aż na podłodze leżało ciało Harry'ego. Przebiegł tam także Lupin, pozbywając się bogina i zapewniając Molly, że tym razem zakon jest lepiej przygotowany, silniejszy i że będą chronić siebie nawzajem. Mówił, że nawet jeśli jej z Arturem zabraknie, to zaopiekują się ich dziećmi, na co Molly uznała, że jest głupia, bo nie potrafi sobie nawet poradzić z boginem. W dniu odjazdu do Hogwartu Fred i George wpadli na genialny pomysł, aby swoje rzeczy znosić po schodach za pomocą czarów, przez co przewrócili Ginny, która wchodziła na górę. Molly oczywiście nakrzyczała na nich, mówiąc, że Ginny mogło się coś stać, a kiedy do kuchni wszedł Syriusz pod postacią psa, stwierdziła, że to bardzo zły pomysł, aby odprowadzał ich aż na peron, skoro jest poszukiwany.
W trakcie roku szkolnego dowiedziała się, że Golden Trio zamierza założyć tajne stowarzyszenie, aby uczyć się obrony przed czarną magią. Stwierdziła, że będą mieli mnóstwo czasu na naukę po ukończeniu szkoły i przekazała im przez Syriusza, że zabrania Ronowi brania udziału w czymś takim, a Hermionie i Harry'emu bardzo to odradza, mimo że nie ma prawa, by im rozkazywać. Po otrzymaniu informacji od Dumbledora o ataku na Artura, kazała dzieciom czekać w kwaterze głównej, a sama udała się od razu do szpitala Świętego Munga, aby być przy mężu. Do domu wróciła po 5 rano i oznajmiła, że Artur ma się dobrze i będą mogli go odwiedzić jednak dopiero później. Zaraz po tym mocno uścisnęła Harry'ego, mówiąc, że bez niego Artur mógłby już nie żyć. W trakcie odwiedzin u męża Molly dowiedziała się, że pacjent z łóżka obok został ugryziony przez wilkołaka, co ją przestraszyło, jednak mąż ją uspokoił, mówiąc, że pełnia dopiero za 2 tygodnie. Wściekła się na bliźniaków, kiedy dopytywali ojca, co robił w ministerstwie i zaniepokoiło ją zachowanie Harry'ego, który bał się, że mógł zostać opętany przez Voldemorta. Kiedy podczas drugiej wizyty dowiedziała się, że Artur chciał leczyć rany mugolskimi szwami, eksplodowała ze złości, a mąż musiał słuchać jej krzyków. W trakcie Bożego Narodzenia sprawa z Percym osiągnęła punkt krytyczny, ponieważ ten nie odwiedził Artura w szpitalu, a nawet odesłał prezent wysłany przez Molly. Początkowo Fred i George próbowali pocieszyć matkę, jednak po czasie zadanie to wziął na siebie Lupin. Pod koniec roku Molly odebrała swoje dzieci z peronu 9 3/4. Molly po raz kolejny widzimy tutaj znowu latem, kiedy zaskoczona wita w domu Harry'ego, który według wstępnych ustaleń miał pojawić się dopiero rano. Oczywiście dobrze go ugościła, podając mu obfity posiłek i opowiadając o awansie Artura na szefa biura wykrywania i konfiskowania fałszywych zaklęć obronnych i środków ochrony osobistej. Niedługo później Artur wrócił z pracy i zadał Molly osobiste pytanie, aby wykluczyć możliwość podszywania się kogoś innego pod własną żonę. Pytanie bardzo zawstydziło Molly, jednak ta odpowiedziała dobrze i wpuściła męża. W noży tymczasowo mieszkała Fleur Delacour, która miała pobrać się z Billem. Ten chciał, aby jego przyszła żona lepiej poznała jego rodzinę, jednak obecność dziewczyny niesamowicie denerwowała Molly. Pani Weasley do tego stopnia nie lubiła Fleur, że zaprosiła Nimfadorę na kolację, licząc, że Bill zakocha się w niej i zostawi Francuskę. Niedługo później jeden z prototypów Freda i George'a podbił Hermionie oko i Molly starała się to wyleczyć, jednak wynalazki bliźniaków miały to do siebie, że ciężko było usunąć ich efekty tradycyjnymi sposobami. Coraz bardziej zbliżał się także czas na powrót do Hogwartu, jednak Molly bała się iść na pokątną bez męża. Kiedy Ron zażartował, że Voldemort na pewno ukrywa się między regałami w Esach i Floresach, ta odpowiedziała, że jak dalej będzie taki mądry, to nie weźmie go ze sobą, a nawet zabroni wracać do Hogwartu, na co chłopak szybko spokorniał, bo bardzo chciał zobaczyć sklep braci. Po dotarciu do dziurawego kotła okazało się, że ich eskortą jest Hagrid, co wszystkich bardzo ucieszyło. Grupa się podzieliła i Molly wraz z Arturem i Ginny poszli do Esów i Floresów. Po dotarciu do sklepu Freda i George'a, Molly była wstrząśnięta niektórymi reklamami ich produktów wyśmiewających Voldemorta, a kiedy zobaczyła nazwę Kupy Blok, stwierdziła, że zamorduje ich we własnych łóżkach. Sam sklep zrobił jednak na Molly duże wrażenie, a kiedy Ginny poprosiła, aby mama kupiła jej pufka pigmejskiego, ta zgodziła się, a Ginny nazwała zwierzaka Arnold. 1 września wraz z Arturem odprowadzili swoje dzieci Harry'ego i Hermionę na peron 9 3/4.
W trakcie Bożego Narodzenia starała się z całych sił wytłumaczyć Percy'ego, że ten ma bardzo dużo pracy w ministerstwie i dlatego się nie pojawia. Jednak kiedy ten nagle się pojawił, traktował wszystkich bardzo chłodno, mimo to Molly podbiegła do niego i go uściskała. Wizyta Percy'ego była tak naprawdę wymówką, aby nowy minister magii, Rufus Scrimgeour, który przybył wraz z nim, mógł porozmawiać z Harrym sam na sam. Po dowcipie, jaki wycięli bratu Fred, George i Ginny, chłopak wybiegł z domu, a Molly była przez to załamana i bliska łez. W marcu pani Weasley wraz z Arturem zostali wezwani do szkoły, ponieważ Ron został otruty. Nie groziło mu oczywiście żadne niebezpieczeństwo, ponieważ Harry bardzo szybko go uratował przy pomocy bezoaru. Molly po przybyciu do szkoły uściskała Harry'ego i podziękowała mu za uratowanie Rona, mówiąc, że bez niego połowa jej rodziny już by nie żyła. W czerwcu po raz kolejny udali się do Hogwartu, ponieważ Bill został raniony przez Fenrira Greybacka w trakcie bitwy na wieży astronomicznej. Matka była bardzo załamana stanem syna. Stwierdziła, że został ranny akurat kiedy miał wziąć ślub, myśląc, że Fleur nie zechce wyjść za oszpeconego Billa. Dziewczynę oburzyło to stwierdzenie i powiedziała, że nie interesuje jej wygląd chłopaka, bo ona będzie piękna za ich dwóch i tak czy siak ma zamiar wziąć z nim ślub. Molly na chwilę oniemiała ze zdziwienia, a potem stwierdziła, że pożyczy stary diadem ciotki Muriel, aby Fleur mogła go założyć na ślub. Nikt nawet nie wiedział kiedy, ale nagle dwie kobiety padły sobie w objęcia i ostatecznie się pogodziły. Pod koniec roku Molly wraz z Arturem brała udział w pogrzebie Dumbledora. W 97 roku Harry był transportowany przez zakon z Privet Drive do Nory, ponieważ zaklęcie chroniące Harry'ego w domu wujostwa rzucone przez Dumbledora traciło moc w jego 17 urodziny. Molly wraz z Ginny czekały na wszystkich w norze, gotowe, aby pomóc. Ucieszyła się, kiedy Harry z Hagridem pojawili się jako pierwsi, ale mimo to martwiła się o resztę swojej rodziny. Kiedy przybył Lupin z George'em, Molly była przerażona, widząc, że jej syn stracił ucho i cały czas czuwała przy jego łóżku. Kiedy cała rodzina i reszta zakonu przybyli, Bill zaskoczył wszystkich, mówiąc, że Moody nie żyje, co załamało członków zakonu. Nie mogli jednak odbyć żałoby tak jak powinni, ponieważ niedługo miał się odbyć ślub Billa i Fleur i trzeba było wszystko przygotować. Molly starała się robić co w jej mocy, aby Harry, Hermiona i Ron pracowali osobno, ponieważ dowiedziała się o ich wyprawie i porzuceniu szkoły. Co jakiś czas jednak wymykali się nawet czujnym oczom pani Weasley i dogadywali szczegóły wyprawy. Molly nawet zabrała kiedyś Harry'ego do komórki pod schodami pod pretekstem znalezienia niezidentyfikowanej skarpetki, chcąc tak naprawdę dowiedzieć się więcej o ich wyprawie. Harry jednak stwierdził, że to misja powierzona mu przez Dumbledora i mimo słów Molly, że przecież jest wielu lepiej wykwalifikowanych członków zakonu, chłopak utrzymywał, że to coś, co może zrobić tylko on, a Ron i Hermiona zdecydowali się mu pomóc. W końcu któregoś ranka przybyli państwo Delacour wraz z Gabrielle, młodszą siostrą Fleur. Po długich namowach Molly i Artura zgodzili się zająć ich sypialnię, a sami Weasleyowie spali w salonie. 31 lipca zorganizowali przyjęcie urodzinowe dla Harry'ego, a Molly upiekła piękny tort w kształcie złotego znicza. Wraz z Arturem dali chłopakowi tradycyjny prezent na 17 urodziny, czyli zegarek, który w tym przypadku należał kiedyś do zmarłego brata Molly Fabiana, przez co miał wgniecenie. Harry nie wiedział, co powiedzieć, więc po prostu przytulił Molly jak matkę. Kiedy tylko Charlie pojawił się w norze, Molly zmusiła go, aby usiadł i dał jej obciąć sobie włosy. Przed przyjęciem Artur poinformował, że wraz z nim pojawi się Rufus Scrimgeour. Próbował wypytać Harry'ego o jego wyprawę tak samo jak Molly, jednak nie uzyskał odpowiedzi. Przywiózł także testament Dumbledora, a kiedy Molly weszła do pokoju, przestraszyła się, widząc Harry'ego i ministra celujących w siebie różdżkami.
1 sierpnia odbył się długo wyczekiwany ślub Billa i Fleur, jednak radosne wydarzenie zepsuł fakt, że Percy się nie pojawił. Molly razem z panią Delacour płakały, widząc swoje dzieci idące do ołtarza, a podczas samej imprezy tańczyła z panem Delacour. Niedługo później pojawił się patronus Kingsleya informujący o upadku ministerstwa i śmierci ministra, ostrzegał ich także o nadchodzących śmierciożercach. Molly wraz z resztą rodziny poza Ronem zostali na miejscu, zostali przesłuchani i nic im się nie stało, choć byli śledzeni. Około marca śmierciożercy dowiedzieli się, że Ron nie choruje na gryszczopryszczkę i wyruszył razem z Harrym. Weasleyowie wtedy przenieśli się z Nory do domu ciotki Muriel. 2 maja 98 roku wraz z rodziną, członkami zakonu i gwardii Dumbledora pojawiła się w Hogwarcie, aby wziąć udział w ostatecznej bitwie. Pokłóciła się z Ginny, która chciała dołączyć do walki, jednak chwilę później temat ucichł, ponieważ pojawił się Percy, który przeprosił matkę, mówiąc, że był głupi i ostatecznie pogodził się z rodziną. Molly martwiła się o Ginny, która została w pokoju życzeń, jednak walczyła zaciekle podczas bitwy, a w trakcie przerwy zarządzonej przez Voldemorta opłakiwała śmierć Freda. Po pozornej śmierci Harry'ego, kiedy bitwa rozgorzała na nowo, Bellatrix pojedynkowała się z Hermioną, Ginny i Luną i o mały włos zabiłaby córkę Molly. Pani Weasley wtedy wkroczyła i rozpoczął się pojedynek między nią a Bellatrix. Śmierciożerczyni szydziła z Molly i jej zmarłego syna, przez co stała się nieuważna. Wtedy właśnie trafiło ją zaklęcie pani Weasley, które zabiło Bellatrix. Voldemort, widząc to, wydał ryk wściekłości i już obracał się w jej stronę, aby ją zabić, kiedy Harry się ujawnił. Molly obserwowała ostateczną konfrontację Harry'ego z Czarnym Panem i była jedną z pierwszych, która podbiegła do chłopaka, kiedy ten ostatecznie pokonał Voldemorta. Po wygranej bitwie i zakończeniu II wojny czarodziejów Molly wiodła szczęśliwe życie u boku męża, widząc, jak jej dzieci dorastają i zostając babcią aż 12-krotnie. Nie wiemy jakoś bardzo dużo o umiejętnościach, jakimi dysponowała Molly, jednak postaram się opisać te najważniejsze, tak żebyśmy wszyscy mieli obraz jej zdolności. Molly oczywiście była absolutną mistrzynią w zaklęciach domowych. Potrafiła za pomocą różdżki wyczarować pyszne jedzenie z tego, co miała w domu, a także wszelkie zaklęcia związane ze sprzątaniem, czyszczeniem czy porządkowaniem nie miały przed nią tajemnic. Była także całkiem uzdolniona w rzucaniu zaklęć uzdrawiających. Potrafiła wyleczyć zadrapania, skaleczenia czy drobne zacięcia, choć oczywiście nie potrafiła wyleczyć złamań ani niczego poważniejszego. Dobrym pokazem jej umiejętności był moment, kiedy George stracił ucho, a ta zahamowała krwawienie, choć samego ucha nie potrafiła przywrócić. Co do pojedynków, to nie do końca wiem, co ona potrafi. No okej, podczas bitwy o Hogwart pokonała Bellatrix, najniebezpieczniejszą przeciwniczkę poza Voldemortem, jednak sama Bellatrix była wtedy bardziej zajęta szydzeniem z Molly niż prawdziwą walką, więc ciężko powiedzieć tak naprawdę, jakie są umiejętności Molly w pojedynkach, tym bardziej, że nie widzimy żadnej jej walki poza tą z Bellatrix. Nie wiemy też, jakie były jej zdolności w dziedzinie czarnej magii, jednak można założyć, że jakąś wiedzę posiadała w tej dziedzinie, no choćby na przykładzie zabicia Bellatrix.
Zbliżając się do końca, przyznam, że dla mnie jest to postać na równi z Umbridge. Ale nie zrozumcie mnie źle, nie chodzi mi o to, że jest taka zła jak tamta ropucha. Chodzi mi tu o to, że kiedy Umbridge była tak dobrze napisana, że miałem ochotę ją zamordować, tak samo Molly była świetnie napisana do tego stopnia, że kiedy stawała się nadopiekuńcza, to mega mnie wkurzała, a kiedy była normalna, to po prostu kochałem ją jak własną matkę. Wielu ludzi krytykuje Molly za jej nadopiekuńczość czy faworyzowanie Harry'ego, ale ja to widzę inaczej. Nadopiekuńczość Molly, choć potrafiła być wkurzająca, to była według mnie całkiem zrozumiała. Wielu ludzi zapomina o tym, że Molly na własnej skórze doświadczyła grozy, jaką rozsiewał Voldemort, kiedy zabito jej braci, a w drugiej wojnie w zasadzie cała jej rodzina dołączyła do zakonu. Nie dziwię się w takiej sytuacji, że stawała się nadopiekuńcza i robiła wszystko, co mogła, aby uchronić swoje dzieci przed śmiercią. To powiedziawszy, nie ukrywam, że najbardziej denerwowały mnie te momenty, kiedy uważała, że ważniejsze jest to, aby Harry, Ron i Hermiona ukończyli szkołę, a nie to, żeby pokonać Voldemorta, bo przecież są inni, którzy mogą to zrobić. Co do faworyzowania, to nie zgodzę się tutaj zupełnie. Nie uważam, żeby Molly kogokolwiek faworyzowała, a już zupełnie nie zgadzam się z tym, żeby przedkładała Harry'ego ponad swoje dzieci. Wystarczy spojrzeć na jej reakcję w sytuacji z Percym, czy radość, kiedy Ron został prefektem. Według mnie po prostu Molly zaakceptowała fakt, że nie ma już siódemki dzieci, a ma ósemkę razem z Harrym. Podjęła decyzję, że zastąpi mu matkę, która nie miała okazji go wychować, jednocześnie starając się dać mu ciepło domowe, którego brakowało u Dursleyów. Choć wielu ludzi widzi to jako zaniedbywanie własnej rodziny dla Harry'ego, ja tego w ten sposób nie widzę. Dla mnie po prostu Molly ma ogromne serce i była w stanie podzielić się miłością także z Harrym, bez uszczerbku na uczuciu, jakim darzyła własną rodzinę. Według mnie Molly jest wspaniałą matką i cieszę się, że Rowling napisała ją właśnie tak. Na koniec jak zawsze uraczę was kilkoma ciekawostkami. Molly użyła swojej różdżki w trakcie całej serii jedynie 25 razy. W przeciwieństwie do plotek krążących wśród fanów, że to Neville miał uśmiercić Bellatrix, autorka wyznała w jednym z wywiadów, że od początku przeznaczyła tę rolę Molly. Swój wybór uzasadniła dwojako. Po pierwsze, chciała dać tej bohaterce ważny moment, rolę do odegrania, która udowodni, że fakt poświęcenia się w pełni rodzinie nie oznacza mniejszych umiejętności magicznych, a po drugie, chciała pokazać zderzenie miłości macierzyńskiej Molly z miłością obsesyjną Bellatrix. Julie Walters, odgrywająca rolę Molly Weasley, na planie nosiła perukę, gdyż jej naturalne włosy są krótkie i bardzo jasne. Ode mnie na dzisiaj to tyle. Przyznam się, że nie spodziewałem się, że ten film wyjdzie tak długi, ale mam nadzieję, że dotrwaliście do końca i że wam się podobało. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, a w komentarzu napiszcie, co myślicie o Molly i powiedzcie, co chcielibyście zobaczyć jako następne. Zostawcie także suba, jeśli podoba wam się to, co robię, bo jesteśmy coraz bliżej 2000. Widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Cześć.